Cześć Joda! Co tam, byku? Słuchaj, widziałem na twoim story, że facepalmujesz odnośnie grupy Masno, kolorowych kominiarek, ludzi, którzy z zajawy robią muzykę, bawią się tym, śmiejemy się przy tworzeniu tych nut. Z zajawki puszczamy te nutki w eter i wydaje mi się, że ludziom się to podoba, patrząc na wyniki. Ty natomiast wrzuciłeś na story, jak facepalmuje cię twórczość grupy Masno, po czym wrzuciłeś również swojego story wpis, gdzie jakiś twój słuchacz napisał, czy cię to boli? I odpowiedziałeś mu, że jak boli to tego słuchacza, że ciebie coś boli, to ma tego nie oglądać, więc trochę zalatuje tutaj hipokryzją, panie Joda. W każdym razie, żebyś przypadkowo nie usunął tego ze swojego story, co wrzuciłeś, wrzucę też na story tutaj do mnie, żeby ludzie mieli odniesienie, co w ogóle komentuję, bo no jest to pewne, jest to ważne, do czego się odnoszę w tym momencie. Joda, otaczasz się ludźmi, którzy wiele w muzyce osiągnęli. My, jako grupa Masno, jesteśmy grupą vlogową, nagrywamy zabawne filmy, które często są po prostu takie nafazowane. Nigdy nie nazwaliśmy się muzykami, nigdy nie traktowaliśmy naszej muzyki jako muzykę rapową, muzykę, która ma być czymś poważnym. Większość kawałków, które jest nagrywana, jest nagrywana z czystej zajawy, gdzie po prostu jedziemy do studia, cieszymy się będąc w studio, tworzymy teksty, tworzymy bity i tak wygląda proces tworzenia tej muzyki, a ty jako artysta wydaje mi się, że powinieneś swój entuzjazm wykorzystywać na rozkminianie bitów i tekstów, a nie na komentowanie grupy śmieszno-vlogowej. Joda, byku, chciałem Ci jeszcze powiedzieć, że wraz z Arabem, zwycięzcą w walce Paweł Tyburski, Gabriel Al-Sulwi, nasz kolega, zresztą również w swojej branży, nagrał z nami vloga, dzisiaj właśnie wracamy w sumie z Łodzi, gdzie byliśmy w domu dziecka i właśnie jako ta śmieszna grupa Masno rozdaliśmy płyty, wsparliśmy dom dziecka również finansowo, bo nie ukrywam, że są ciężkie czasy. Aktualnie jedziemy do ziomeczka, który potrzebuje również dużej ilości pieniędzy na leczenie guza, ponieważ ma guza mózgu. Jedziemy właśnie do niego, żeby mu te pieniążki dać. Wykorzystujemy to, co stworzyliśmy w dobrym celu i wydaje mi się, że w tym jest największy sens, a nie w tym, żeby komentować to, że nasz gang ma kolorowe kominiarki. A jeżeli chodzi Ci o to, że według Ciebie to, że Masno nazywa się gangiem, jeżeli to jest według Ciebie gdzieś tam sprzeczne ze sztywniutkimi zasadami, no to wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju ograniczenie, już tutaj bardziej Twojej głowy, bo jestem w branży MMA od 3 lat. Prowadzimy wraz z Wojtkiem i ze wspólnikami jedną z największych federacji i poznaliśmy naprawdę mega zajebiste osoby z tego świata. Znamy mega dużo wpływowych osób i możesz zapytać nawet o moją osobę gdzieś na Śląsku, tam gdzie mieszkam. Raczej każdy będzie mieć o mnie dobre zdanie, bo zawsze pomagam, nigdy nikomu nic złego nie zrobiłem. A ocenianie atrybutu kominiarki albo tego, że Masno nazywa się gangiem, wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju ograniczenie, bo wydaje mi się, że już chyba cała społeczność, całe community YouTube'owo, muzyczne po bifie Bedoesa z Restem nie traktuje takich słów jak, że mam swój gang, masz swój gang, albo nie wiem, jak kominiarki, czyli atrybut sceniczny jako coś związanego z jakimś przypałem i tak dalej. Moim zdaniem jest to zabawna grupa, lubię muzykę, która jest stworzona przez Masno i tyle. Nic więcej chyba nie mam tutaj naprawdę do powiedzenia. Dzięki Joda za to, że mogłem wyrzucić dzięki Tobie jakieś przemyślenia na temat tego, co się ostatnio dzieje. Trzymaj się, pozdro.